Adam Niedzielski, trzeba będzie okazać dowód szczepienia. Minister zdrowia, trzeba będzie okazać dowód szczepienia. Osoby zaszczepione nie będą wliczane do limitów osób, które mogą brać udział na przykład w imprezach, podkreślił minister zdrowia Adam Niedzielski podczas konferencji prasowej dotyczącej dalszego planu luzowania obostrzeń. Jak zaznaczył, to po stronie osoby zaszczepionej będzie udowodnienie tego. Obecnie takim dowodem jest wydruk z internetowego konta pacjenta. Po dziesiątego czerwca dowodem będzie aplikacja mobilna, powiedział Niedzielski. Osoby zaszczepione, które nie będą wliczane do limitów osób mogących uczestniczyć w imprezach, będą musiały okazać dowód szczepienia. Oczywiście to zawsze jest odpowiedzialnością osoby, która deklaruje, że jest zaszczepiona. To po jej stronie jest możliwość czy konieczność udowodnienia, że jest zaszczepiona albo ma po prostu certyfikat, stwierdził Niedzielski. Chodzi o unijny certyfikat COVID dziewiętnaście U C C. Specjalna aplikacja mobilna. Adam Niedzielski doprecyzował, że obecnie takim dowodem posiadania certyfikatu U C C jest wydruk pobrany z internetowego konta pacjenta, jednak po dziesiątego czerwca będzie dostępna aplikacja mobilna, która pozwala na potwierdzenie posiadania certyfikatu. Po dziesiątego czerwca będzie można korzystać z takiej specjalnej aplikacji. Ona jest możliwa do zainstalowania na każdym telefonie i to umożliwia odczyt, poinformował minister zdrowia. Adam Niedzielski wyjaśnił, że to organizator imprezy będzie zobowiązany do sprawdzania, czy dany uczestnik posiada taki certyfikat, a uczestnik do udowodnienia, że go posiada.